Pamiętajcie, pijcie wodę, nie kawę.
<laughs>
Ale wiesz, że kawa też zawiera wodę?
Chodź tu!
Nie, proszę, nie! Panie nieśmieszny, ja
Co jest?
Czyli twierdzisz, że gadanie z tym typem jest całkowicie bezpie...
A, spoko, kozako, my dobre mordy powinniśmy trzymać się razem.
Dzięki tobie mogę znów napastować moje fanki!
Czekaj, co?
A ty jesteś pewnie tym mało interesującym kanałem z animacjami. He, he, he.
Uuu. <laughs> Jest! Drzewo rodziny cyborga, okej, to ma ręce i nogi. O nie, ja nie pamiętam hasła do tego maila.
Do mojego?
Nie, do mojego. Dobrze, pamiętam. Pamiętam dobrze. Ideał swój. Witam was serdecznie z tej strony Prozure. Dzisiaj lecimy z ocenianiem waszych animacji, ponieważ mamy prawie dwieście maili, sto dziewięćdziesiąt dziewięć projektów wysłanych przez was. Zobaczymy, z czym się to je. Jak jesteście animatorami, chcecie się czymś pochwalić, wysyłajcie mi bez muzy komercyjnej animacje na prozure animacje małpa gmail kropka com. Bez zbędnego gadania dzisiaj robimy wszystko na Asusie ZenBooku Pro Duo. Wiecie doskonale, bardzo lubię go sobie do tego wykorzystywać. Będą też na nim tworzone niedługo fotomanipulacje waszych rysunków i oczywiście Nvidia Canvas część już trzecia, ponieważ bardzo wam się spodobało. Dobra, bez zbędnego gadania lecimy do maila i do waszych animacji. Obiecałem ostatnio Bartkowi w komentarzu, że zobaczymy jego pozostałe animacje, ponieważ mówił, że pozostałe są lepsze.
Oh yeah! Panowie, w końcu zaczęły się wakacje. Jakie macie plany? Słucham uważnie.
<laughs> Ale że to jest Rose, ja i Inki z innego uniwersum? Co tu się wydarzyło? Halo?
Panowie, ważne, że każdy z nas ma coś do roboty i ważne, że mamy siebie, nie to co Konrad. <laughs> Spadaj ode mnie.
<laughs> Kim jest Konrad?
To jest gorąco. Ty, a tak właściwie to gdzie jest Maciek?
Chyba został na plaży.
Oj.
Cholera jasna, to trzeba coś z tym zrobić, nie możemy tak żyć.
To jaki masz plan, Bartolini?
Patera. Te słońce! Mm, powiem ci, księżyc, że te twoje okrągłości mnie całkiem mocno podniecają. <laughs> Ho, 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 ho. Słońce!
Typikal wujek na każdym kurczę spotkaniu rodzinnym. <laughs> A czy typikal, no. Stereotypowy, okej?
A, ludzie, cześć, co tam u was? Możesz przestać być taki gorący?
Ten kurczak leżący.
Ko- kolego, ja, ja, ja nie jestem gejem. Co? Nie, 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 nie o to mi... A, moje oczy! A! <laughs> Chyba oślepłem, blacio w dupę! A!
Kolabo fit kjebab nieśmieszny? Co? Kim ty jest? Czy ty jesteś Bartolini? Oczywiście, że Bartolini. Zaczynamy na grubo dzisiaj, widzę. Kolabo z kebabem i nieśmiesznym. Lećmy.
Kamil, ja nie sądzę, żeby to był dobry pomysł. Facet spóźnia się około pięć minut, naprawdę się stresuje. A co jeżeli powiem coś głupiego? A co jeżeli mnie walnie? Ja naprawdę nie jestem na to gotowy.
Spokojnie, znam nieśmiesznego, naprawdę równa morda. Gwarantuję ci, że będzie chciała z tobą zrobić kolabo i nie ma się czego ba...
Mhm.
Moi drodzy, czas to pieniądz! Gdzie moja herbata?
<laughs>
Tutaj, panie nieśmieszny.
Co to jest? Ja się pytam, co to jest? Prosiłem o owocową, a ta jest zielona. Chodź tu!
Nie, proszę, nie! Panie nieśmieszny, ja pan wie.
Co jest?
Czyli twierdzisz, że gadanie z tym typem jest całkowicie bezpie... Gdzie ty uciekłeś?
Wypuśćcie mnie, kur...
Ale co ty... Au! <laughs> O, Kamil chyba zmiażdżył mi żebra. Pomóż mi!
E, wiesz, Bartolo, bardzo chętnie, ale wiesz, dzisiaj jest pracowity dzień, no wiesz, czas to pieniądz, nara!
Ty pi...
Jezus. Fenomenalne, w sensie kurczę, dobra, jeszcze sprawdźmy sobie jedną. Widziałem, że masz jeszcze animację Kozako chyba ucieka z piekła, coś takiego. Kozako trafia do piekła. Bardzo ładne tło, więc chcę to jeszcze zobaczyć.
Panie Kozako! Panie Kozako!
Ale w międzyczasie, żeby nie tracić czasu, genialna krecha, bardzo śmieszne, przezabawne, to, że lekko się telepią te kreski, dodaje dynamiki, mimo wszystko, że nie ma dużo ruchów. Prześmieszne to jest. I nawet się chciało pofatygować, znaleźć jakieś zdjęcie na stoku, czy gdziekolwiek w necie tego walca i go przelineartować w animejcie, jak mnie mam, bo no, to wyglądało wprost kalkowane, ale to nic złego, naprawdę. Bardzo dobra praca, okej? Lecimy jeszcze z tym, ale naprawdę genialne. Bartolini, widzę, że tutaj mocna poprzeczka postawiona na dzień dobry.
Gdzie ja jestem?
Panie Kozako, już po operacji wycięliśmy dla pana guza z jelit. Że pan jest pan zdrów jak ryba, uniknął pan śmierci.
Jezus.
Tak, k***a!
Postaranie, widzę tła jakieś, no już pomijając perspektywę, nie?
Haha, dzięki ci Boże!
I to dupsko. O kurde, poczekajcie, wchodzimy na mocne tematy, widzę. Zaskocz mnie.
Ha, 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 spoko, Kozako, my dobre mordy powinniśmy trzymać się razem.
Dzięki tobie mogę znów napastować moje fanki!
Czekaj, co?
W szkło, haha!
Wiesz co, chyba zmieniłem zdanie.
O k***a, pryncypałki!
Ale zajebiste demony! Bardziej impie takie, ale bardzo ładne.
A! O, o mój Boże! Gdzie, gdzie ja jestem?
W piekle nie widać.
A, dzięki. Czekaj, gdzie?
Elo.
Cześć! Kim jesteś?
Dojebany diabeł.
Ja? To co widać?
Czyli duży czerwony worek ziemniaków?
O, widzę, mamy tutaj żartownisia, a ty jesteś pewnie tym mało interesującym kanałem z animacjami. He, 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 co?
Uuuu.
Haja?
Bartolini podsumowanie bardzo dobre, bardzo ciekawe, śmieszne, zabawne, fajne krosy, no nic dodać, nic ująć. Nic więcej nie mówię. Bardzo, bardzo dobry kanał i kurde, nagramy coś wierzę jeszcze, nie? Całkiem śmieszny kanał. A teraz szukam dobrych animatorów do Gartic Phone'a. Jak patrz, info dla was, możesz zaistnieć. Słuchaj, jak jesteś zajebistym animatorem, takim naprawdę kozakiem, wiesz o co chodzi mniej więcej w branży i chcesz wziąć udział w Gartic Phone'ie, czyli w głuchym telefonie, ale takim z profesjonalistami, gdzie naprawdę będziemy sobie dawali notatki, robili kozackie animacje, gdzie to będzie głuchy telefon z profesjonalnymi animatorami, to odezwij się do mnie na maila, masz wszystko w informacjach w kanale, tylko naprawdę wyślij jakąś pracę taką, żebym ja stwierdził, że nadajesz się, ok? Szukam takich ludzi. Lecimy dalej. Bardzo, bardzo, bardzo mocny start. Nice. John Animations.
Słup się wywrócił.
Co się dzieje?
Słup się wywrócił.
Styrta się pali.
Śmieszne.
Siemanko, co się odwala?
Słup się wywrócił.
Mniam, nigdy nie jadłem śniegu ze znaku.
Jakie głupie.
Jak smakuje?
Jak śnieg.
Przepraszam, którędy na Bydgoszcz?
Co ja właśnie obejrzałem? Poczekaj, co? Słup się wywrócił. Miałem vibe jak ze styrta się pali. Bardzo interesująca próba, ok? Ale płynne to było, to muszę pochwalić, naprawdę jest zaskakująco śmieszne i płynne. Lecimy dalej. Kukle mocy, przebudzenie. O kurde, smiry, wait. Klimatycznie w każdym razie, zobaczymy, zobaczymy. Dawaj, rozbijaj gablotę, bierz to. A, nie musiałeś rozbijać gabloty, okej. Będzie animacja transformacji? Poczekaj. <laughs> Co jest? Poczekaj. G T A San Andreas, dosłownie. Pyrym, pym, pum, tym. Tum, tum. Tyrym, tum, tu, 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 tu. Okej. Hmm. On ma klucz. <laughs> Ten okrzyk, nie mogę. <laughs> Powiem tak, szczerze. Rysunki widać, że zaczynasz, ok? Widać, że zaczynasz z animacją, widać, że zaczynasz z całym tym tematem, ale to jest naprawdę... Ale jestem przejaskrawiony, jak to jest białe tło, wow. To jest naprawdę z pomysłem zrobione. Rób to dalej, ćwicz. Okej, no to wszystko jest mocno do poprawy, ale ty sam to widzisz pewnie. Ale całościowo naprawdę z potężnym jajem animacja. Ja jestem zaskoczony. Jak zostać frizem w dwa tysiące dwudziestym drugim?
Zostać frizem w dwa tysiące dwudziestym drugim roku!
Dzięki.
Tak!
No dawaj, let's go.
Oto poradnik, który dla was przygotowałem. Całkowicie za darmo. Możecie jedynie zostawić subskrypcję i łapkę w górę. No więc tak, najmniej ważnym krokiem jest muzyka.
Posłuchajcie.
Nie musicie jej robić, ale zróbcie. Krokiem już będzie stworzenie własnej marki. Na przykład jedzenia albo czegoś.
Możecie się sugerować na przykład frizem i zrobić również lody. Załatwicie sobie takiego mini Majka, to i tak jesteście na wygranej pozycji. Zobacz, jaki on jest słodki.
Bardzo dzięki za zgłoszenie, <laughs> lecimy dalej. Ale to jest gameplay nagrany? Wait, co jest? Czekaj, chcesz mi powiedzieć, że to jest twoje? Ludzka Panda, cześć, pewnie mi już widziałeś czy coś, nie wiem. To nie jest animacja, ale bardziej mod pod, yy, okej, Friday Night Funkin', nad którym pracuję, mam nadzieję, że ci się spodoba. Okej, nie zawiera muzyki komercyjnej, muzyka z, yy, okej, nie ma copyrighta. Użyłem muzyki z popularnych modów tej gry. Okej, czyli to był twój mod, czyli ty sam to zrobiłeś. Ej, no to jestem w głębokim szoku. Szczerze, bardzo ładnie zrobione. Widzowie, zweryfikujcie mi proszę, czy to jest faktycznie możliwe i legit. Jeżeli tak, to spoko, no wpisuje się w klimat gry chyba, wydaje mi się, nie? Prosto zrobione, ale bardzo fajnie. Lecimy dalej.
Hej, kręcimy już! Oj, dzień dobry, jestem Kubek Dwuuszny.
Uuu.
Czemu dwuuszny? Bo mam dwoje uszu. Wiem, nie spodziewaliście się tego. Ale do rzeczy, w tym filmiku spróbuję was ośmieszyć, więc
Ale że kubek dwuuszny, nowy boss do mojej gry? Ej, to mam vibe ze starych animacji.
Synu, czego stary? Synu, to bardzo niegrzeczne.
Co jest kebab na ścianie?
Twoja morda jest niegrzeczna.
Co jest?
A.
Jest i beczka.
E.
O, tam było całe drzewo, czekajcie, to są easter eggi. Ej, ej, to jest piękna animacja z easter eggami. Czemu on ma fortepian na plecach? Czy on nim rzucił starego? <laughs> Jest! Drzewo rodziny cyborga, okej, to ma ręce i nogi. Jej brat jest cyborg, siora, kuzyn, no ta, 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 ta. Jest, są wszyscy.
Ej.
Ty, ale jest to bardzo koślawo zrobione, ale <laughs> bardzo ładnie zrobione, serio. O Jezus. Czekajcie, to się żyje, dzieje więcej niż w moim życiu, naprawdę, nie? Co tu się dzieje? Okej.
Synu, chyba oboje nau...
Okay. <laughs> Poszukiwany za bródkę.
Pale. Czemu? Bo życie mnie doświadczyło, gra mi się nie chciała załadować. Rozumiem. Może poprawię ci nastrój. Uczeszę cię.
Jesus.
Ojej, przepraszam. Jak mogę to wynagrodzić? Nie krzycząc, kiedy będę cię...
Jak to jest shitpost?
Okej, co mam policzyć? Pamiętajcie, pijcie wodę, nie kawę.
<laughs>
Ale wiesz, że kawa też zawiera wodę? Polo, proszę go obudzić. Tak jest. Jest mój współlokator, pan Ryj.
O ja pierdzielę.
Panie Ryju, pokaż swój ryj.
Pokaż się, panie Ryju.
Ahaha! Zabawny, co nie? O nie, panie Ryju, ja tylko żartowałem. Proszę nie! Ja nie chcę!
Dobra, gościu się nazywa Kubek Dwuuszny dwadzieścia dwa suby, jak chcecie, znajdźcie go sobie. No kurde, chyba jedne ze śmieszniejszych <laughs> rzeczy, jakie widziałem. Dużo easter eggów, śmiesznie to było wszystko zrobione, nawet z jajem. E, te historyjki totalnie popieprzone. Takie YouTube poopy, shitposty, te wszystkie stare, pivotowe animacje, które nie miały ładu i składu, mi się skojarzyły. Jakby to powiedział Malik, dajcie mi tego więcej! <laughs> Sprawdzajcie link do lapka w opisie. Cześć!